Cześć, to jest zenciak, jest to słuchajcie kolejny odcinek na moim kanale i słuchajcie, z góry was przepraszam za mój głos, ale jestem mega chory, nagrywam tak, mam gorączkę, no ale kurde, trudno, trzeba nagrać odcinek, także słuchajcie, prosimy was wszystkich o łapkę w górę za takie małe poświęcenie, fajnie jakbyśmy tutaj wbili z 1000 łapek w górę i napiszcie w komentarzu swój nick, to będę losował rangi na ytmc.pl. Możecie wygrać Swaggera właśnie, tylko pamiętajcie, że trzeba zasubskrybować kanał z dzwonem, napisać swój nick w komentarzu i zostawcie od razu właśnie też łapkę w górę. No, także wbijajcie na mój serwer ytmc.pl i oglądajcie do końca, cześć. Dobra, słuchajcie, jesteśmy na multikoncie i dzisiaj będziemy sprawdzać moją administrację. Czy tutaj, prawda, są na tyle, kurde, ogarnięci, żeby tutaj mnie jakoś sprawdzić i zobaczymy, czy możemy sobie poczytować. Dobra, także ja sobie wezmę na początku kit, tutaj jakiś gracz. Weźmiemy sobie kit Premium Case, czy... A, dobra, weźmiemy... O, właśnie, jak wejdziecie od razu na serwer, wpiszcie ukośnik polecił i zagłosujcie tutaj na Zenciaka, polecam oczywiście wszystkim. Dostajecie wtedy premium case'ika, także fajnie na razie wygrywam. Mamy generalnie taki zakład z youtuberami, że osoba, która ma najmniej głosów, to daje 50 zł na jakieś cele charytatywne, także myślę, że fajna sprawa. Dobra, słuchajcie, tutaj już nie ma terenu gildii, także słuchajcie, się wkopiemy. I słuchajcie, chwilę pocheatujemy, także myślę, że fajnie. Okej, dobra, włączmy sobie w sumie cały drop, włączmy tylko najważniejsze rzeczy, czyli to i w sumie mogę jeszcze to włączyć, żeby tutaj mieć troszkę tutaj koksów i w ogóle. Okej. Jeszcze włączymy sobie najlepiej tego, wiadomości. Dobra, słuchajcie, ja włączam Nukera. Nuker, czy Speedmine jest włączony? Speedmine jest tutaj włączony, to okej. I sobie tak pokopiemy chwilę. Mam nadzieję, że jakiś admin nie sprawdzi, bo właśnie o to mi chodzi. Jesteśmy, pamiętajcie, na moim serwerze, czyli ytmc.pl. Wbijajcie oczywiście wszyscy, bo myślę, że fajny serwer i fajnie się tutaj gra i tak dalej. Także no. Generalnie fajnie w ogóle, jak zostawilibyście dzwonka. Wszyscy zostawili teraz dzwonka, bo naprawdę dużo live'ów jest generalnie właśnie z tego serwera. Fajne rangi rozdajemy i takie właśnie sprawy. Także wejdźcie po prostu czasami na live'a zobaczycie. Mamy też gildię z widzami właśnie, więc myślę, że całkiem spoko. Dobra, generalnie akcja wygląda tak, że chciałbym być tutaj sprawdzony. Dlaczego? Ponieważ chcę testować właśnie administrację. Powiedziałem adminom tak mniej więcej, że wbiję sobie na mulciaka, będę czytał, więc kto mnie sprawdzi, dostanie awans na przykład, czy coś takiego. Także generalnie myślę, że spoko sprawa. Dziwię się, że jeszcze nikt mnie właśnie nie sprawdził. Troszkę mi się to nie podoba, będziemy musieli chyba pogadać sobie z administracją, kurde, że tutaj się opierdzielają, się opierdzielają. Dobra, mamy już jakieś temy, także spoko, dobra, nie, widzę, że tutaj generalnie ktoś tutaj banuje. Ktoś banuje na tym serwerze, także może nie jest najgorzej, może ktoś mnie sprawdzi, nie mam pojęcia kompletnego. Dobra, już mam za dużo tych jabłek, sobie wyłączymy ten drop. Są helperzy, zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. <coughs> O kurde.
To już rak, to już rak. Dobra, słuchajcie, tak kopię cały czas na tym nukerze i słuchajcie, coś tutaj, że tak powiem, administracja tutaj, że tak powiem, no nic nie robi. Nic nie robi. Piszą tylko zapraszam na warp klatki, tutaj może dlatego w sumie event robię, może dlatego, może w głupiej po prostu godzinie wbiłem. No ale, kurde, no powinien ktoś mnie sprawdzić, kurczę, no powinien mnie ktoś sprawdzić, co nie? Dobra, słuchajcie, mamy już jakieś itemy, także pójdziemy sobie, uwaga, na warp villagery, żeby, słuchajcie, sobie wymienić te itemy i ogarniemy sobie, że tak powiem, jakiegoś secika, co nie? Okej, przerabiamy tutaj wszystkie tutaj itemy na unikatowe, czy emeraldy właśnie na unikatowe monety, żeby sobie jakiegoś secika kupić i kurde pójść sobie na warp PvP. Może tam się coś stanie i nagle mnie zbanuje jakiś admin, albo weźmie na sprawdzanie, także zobaczymy. Dobra, słuchajcie, ja sobie tutaj secika właśnie kupuję. Okej, tutaj knoka sobie kupimy. Tylko nie wiem, czy mnie będzie stać, kurde, na tego. Na jakieś inne itemy, na jakiegoś puncha albo coś. Za bardzo widzę, że na puncha mnie stać, ale generalnie seta mamy, także spoczko. Bez sensu sobie kupiłem nawet tyle, bo kurde, jednak nie potrzebowałem. Nie potrzebowałem, bo jednak tutaj z premium case'ika sobie wydropiłem, że tak powiem. Dobra, lecimy szybko, słuchajcie, jakieś koksy zrobić. Dobra, słuchajcie, robimy sobie koksiki. Szybko jakieś koksy tutaj, żeby nie zginąć, kurde, od razu. Refhile zrobimy i będzie gitara. Słuchajcie, lecimy na ukośnik war PvP. Ja się tutaj odpalam na maksa, czyli włączamy tutaj od razu właśnie jakąś aurę albo no knocka będzie trzeba na pewno włączyć. W sumie możemy włączyć tego retarda, to jest śmieszne, to jest, że tak miła tego, bania lata, tylko tutaj ja nie widzę. Dobra, ukośnik, znaczy ten, szybko sobie tutaj wyłączymy właśnie antyknoka. To możemy w sumie wyłączyć, no slowdown. No i słuchajcie, to i słuchajcie, kill aura. Dobra, myślę, że możemy się iść bić, że jesteśmy gotowi. Bierzemy koksa, kurde. Ja tutaj biorę schowek. I słuchajcie, lecimy tutaj na klepę, nie? Także słuchajcie, na razie żaden admin kompletnie tutaj jeszcze mnie nie sprawdza. Siema admin, napiszmy tutaj siema admin. Mam jakiś nick Special J, w ogóle pewnie się nikt się nie spodziewa, że ma taki nick, ale dobra, dobra, tu nie, na razie widzę, że cheaterów nie ma. Zabijamy tutaj ludzi normalnie. No i słuchajcie, kurde, mam nadzieję, że tutaj ten admin nie sprawdzi, no bo kurde, jak nie, to będzie trzeba tutaj chyba kogoś zbanować, że tak powiem. Będzie trzeba tutaj jakiegoś degradzika tutaj dać. Także słuchajcie, to będzie śmieszna akcja. Dobra, mordeczko, dawaj tutaj, chodź. Zapraszam tutaj się bić. Chyba będą musieli mnie zgłosić. Będą musieli mnie zgłosić, bo widzę, że tutaj na razie żaden admin się jeszcze no, mnie zainteresował. Cheatuję, słuchajcie, już jakieś chyba 5 minut, więc okej, na razie jest spoko. Daję im jeszcze szansę. Jak mnie nikt nie sprawdzi, to chyba, nie, jakiś helper na pewno dostanie degrada, nie? Albo wbiję do nich na TeamSpeak i powiem: ej, halo, halo, czemu mnie nie sprawdzacie? <laughs> Kurde, zaraz ginę, zaraz ginę, nie, nie, nie. Dobra, nie, mam itemy, mam itemy. Jest gitara, jest gitara. Napierdzielamy wszystkich na aurze. Się dziwię, że jeszcze żaden admin mnie tutaj nie sprawdza, nie?
No kurde, gdzie są ci admini YTMC? Halo, jest, słuchajcie, zrobiliśmy wczoraj rekrutację i nie gadajcie, że nie ma żadnych adminów, no kurde, bez przesady, nie? Bez przesady tutaj. Dobra, czy to jest następny cheater? Czy to jest następny cheater? Ej, chyba tak, to jest chyba następny cheater, kurde. Dobra, mamy tutaj cheatera. O kurde, dostałem bana, dobra, dostałem bana. Dostałem bana, uwaga, za tutaj czas z 10 dni, słuchajcie, aż dostałem. Dobra, idziemy na TeamSpeaka. Ja wejdę na jakiś modulator i powiem mu, że ten, że nie mam cheatów ani nic. Dobra, słuchajcie, jestem już na TeamSpeaku. Wchodzę tutaj na centrum pomocy w tym momencie i daję sobie tutaj, okej, już mam ten nick.
Channel switched.
Włączamy modulator.
Okej, modulator jest już włączony, także myślę, że spoko. Nie wiem, czy mnie tutaj dobrze słychać.
Dobrze słychać?
O, chyba dobrze.
O, chyba dobrze.
Dobra, sprawdziłem sobie. Mamy modulator, także czekamy tutaj właśnie na admina, aż mnie sprawdzi. Dobra, słuchajcie, czekamy na TeamSpeaku i kurde, on nie chce coś do mnie wbić za bardzo. Dobra, ja go tutaj spokuję. Wejdź do mnie. Dobra, wejdź do mnie, spokowałem go tutaj, czekamy, aż wejdzie. I słuchajcie, jakoś spróbujemy się wytłumaczyć, nie?
Your channel.
Hmm.
Microphone activated.
Halo, bo dostałem bana.
A za to zostałeś bana?
Za cheaty. Od tego.
Mm.
Od top 100 IQ.
Mhm.
Może wejść tutaj do mnie?
Może.
Niech wejdzie.
User was moved to your channel.
Wstawaj, Q, bo pan ma do ciebie sprawę.
No. Co?
Dostałem bana za cheaty.
Nick.
Special J.
No, dostałeś.
A czemu dostałem bana?
No bo dostałeś, no.
No nie miałem cheatów. Halo.
Miałeś.
Nie miałem.
Miałeś antyknoka.
Udowodnij mi to. Co?
Miałeś antyknoka.
No, nie miałem. Ten kamerzysta 6.9 miał przede mną.
Co, jaki kamerzysta?
6.9 miał cheaty. Ja nie miałem.
Tak.
No serio ci mówię. Weź mi odbanuj, proszę.
No nie.
Dobra, dostaniesz bana.
Dobra. To dajcie mi odbana. Mogę?
Nie dawaj mu UB.
Czyli nie dostanę?
Ej, mogę unbana? Proszę.
Dobra, XD.
No to jak ja mówię, że to jest zenciak, a to kurwa jesteś debilem.
<laughs>
Piszę ci.
Dobra, to dajcie unbana. Żartowałem. <laughs> Ej, nie, ale ten kamerzysta serio cheaty przede mną.
User joined your channel.
Tak?
No, zbanujcie kamerzysta 69 i nie dawaj, czemu wydajecie? Ważne, dobra.
To na ile dawać bany?
Daj na 2 dni, dawaj. Dobra, także możesz pozdrowić YouTube, gratuluję. Udało ci się tutaj ten, mnie sprawdzić.
User left your channel.
Dostajesz awans za to chyba.
O, GG.
Albo nie, wiesz co, dostajesz degrada. Za to, że zbanowałeś właściciela serwera. Okej? Może tak być?
Masz już bana?
Może tak być top ten, top 100 IQ?
O nie.
No to masz 3 sekundy na unbana, odbanuj mnie.
Już masz UB.
Odbanowałam cię.
No masz szczęście, bo kurde tutaj, no proszę, macie szczęście, dobra. Także masz degrada, stary.
Siema. Siema. Siema.
Siema.
Elo, elo. Degrad.
Elo, elo.
O, elo.
User in your channel was banned from the server. Disconnected.
Dobra, słuchajcie, nie, no musiałem dać mu bana, dałem mu na minutę tej spiku, tylko żeby się wystraszył. Dobra, słuchajcie, dzięki, że oglądaliście, także widzicie, że jednak sprawdza tutaj ktoś. Serio, nie mówiłem im tutaj mojego niku ani nic, serio po prostu mnie sprawdzili, także zostawcie łapkę w górę, wbijajcie na ytmc.pl i ja się z wami żegnam, subskrybujcie kanał z dzwonem i pamiętajcie, żeby wpisać ukośnik polecił i głosować na mnie. No, także cześć.